Ale wehikuł czasu. Ruskie żelazko jakieś. <laughs> Pewno ma sztuczną inteligencję wbudowaną w sobie. Znalazłem, kochani, taką fajną motyczkę w złomie. Będzie do poszukiwań do kopalni złomu. Jest tak dużo szkła. Będzie czym kopać. I taką siekiereczkę. Można, kochani, również znaleźć takie fajne koło od motoru. Nie wiem, co to jest, czy od W S-ki, czy od M Z-ki, czy od jakiegoś Junaka. Nie wiem. Znacie się to. Co można ciekawego znaleźć na złomowisku, kochani? Zobaczcie, jaki zawór! A tutaj ile mosiądzu. To jest ten. Znalazłem przycisk do... Czerwony przycisk YouTube. A tu jest jeszcze jeden fajny zaworek. Dla koneserów, którzy zbierają szlachetne kolory. Mordka się na pewno ucieszy. <laughs> Ale jaja. Kopalnia guzików. Zobaczcie, jakie fajne. Nawet wy takie na wykopkach nie znajdujecie, jak ja tu znalazłem w złomie. Ty, jaki guzior. Jeszcze jedna super znajdka. Herb miasta Katowice. Dwa złote. Ale niezła znajdka. Plastikowa złotówka. Herb miasta Gdańska. Ale super maszyneczkę znalazłem. Także można znaleźć taką fajną krajalnicę. Nie wiem, czy do chleba, czy do jakiejś szynki.
Aleksander Werk. Zobaczcie, składana. O. Jeszcze na chodzie.